Dragon Ball powrócił do Fortnite'a. Dokładnie tak, w dzisiejszym odcinku znajdziemy sobie wszystkie nowe przedmioty związane z Dragon Ball dodane do gry i przy okazji muszę wygrać nimi gierkę. Oglądajcie koniecznie odcinek do końca, by zobaczyć wszystkie przedmioty oraz zmiany. Pamiętajcie widzowie o kodzie ZAKRZAKYT w sklepie. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy mają wpisany kod ZAKRZAKYT do sklepu. Dzisiaj z tego co wiem weszły zmiany z Dragon Ballem. Tak, Dragon Balla nie było. Właśnie, dobre pytanie ile? Ostatni raz Dragon Ball był w tamtym rozdziale. Nie wiem czy pamiętacie, Kamehameha, latającą chmurę i tak dalej, i tak dalej. W dzisiejszym odcinku postaram się znaleźć wszystkie te nowe przedmioty, więc oglądajcie do końca i przy okazji zobaczymy, czy działają one tak samo, czy się może zmieniły, jaka jest szansa na znalezienie ich i tak dalej, i tak dalej. Więc ja lecę na tą wieżę, jak prawie w każdym odcinku na jakieś wieże latam. Wieże oddają, bo są białe skrzynki, więc może z nich dostanę nowe mityczne itemy. Chociaż czekajcie, czy przypadkiem Dragon Ball nie leciał z jakichś specjalnych Dragon Ballowych zrzutów? Albo meteoryty jakieś spadały na mapę? Coś takiego chyba widzowie było. Bo na pewno zrzuty leciały do uderzenia Deku z tej Akademii Tytanów, czy jakoś tak jak to się tam nazywało. Ale jak się zdobywało itemy z Dragon Balla, to ja już wam powiem szczerze, że trochę zapomniałem. Ale mówię, kojarzy mi się tak, że właśnie jakieś takie meteoryty leciały? Na pewno działo się coś takiego niecodziennego i nie pamiętam, czy można było to zdobyć ze skrzynek, więc musimy chwilę się zastanowić. Ta, bez kitu, butelki na mapę spadały. Ja totalnie o tym zapomniałem, widzowie, że butle na mapę leciały. Ej, no to mamy lekki przypał, bo jakaś butelka musi mi polecieć na głowę, żebym mógł to zabrać. Ale spokojnie, widzowie, my na pewno znajdziemy tutaj kamehameha, oczywiście, latającą chmurę. To była chmurka Nimbus, czy jakoś tak się nazywała? Plus zobaczymy, czy zostały dodane jakieś nowe przedmioty z Dragon Balla. Ja się powiem wam, naprawdę mega jaram i cieszę się, że Epic tutaj wprowadza z powrotem rzeczy, które były. I tak przy okazji to mamy tutaj gościa. Czy chcemy go wyjaśnić? No ja myślę, że trzeba, nie ma innej opcji. Byczku, chodź tu, dostał bombę siedemdziesiąt trzy na biało. Ty zaraz się sam wysadzi młotem, mieczem, znaczy leży. Kolego, dziękuję za itemy. Ej, bo ja na miasto przyszedłem. Dobra, co ja robię? Widzowie, ja raczej nie powinienem przychodzić na miasto z tego powodu, że tu jest masa ludzi, więc może jednak zagrajmy trochę spokojniej. Tak, jak ja chcę znaleźć mityki, to muszę zagrać spokojniej. Odbieramy perki i w ogóle mam dla was ciekawe informacje co do nowych perków. Dlatego, że wiem jedną rzecz. Mamy perk, który daje mityczny pistolet. Z tego co wiem, został zmieniony perk na burzę, czyli oczywiście jak on się nazywał? Synoptyk. Teraz Synoptyk nie pokazuje wam wszystkich stref, tylko jak się nie mylę, trzy od czasu, kiedy go odbierzecie. W sensie trzy następne od czasu, kiedy go odbierzecie, więc jest trochę słabszy. Mamy również perka, który pozwala nam odbierać shadow bomby, czyli bomby duchów. Pamiętacie je? To były takie bomby, że zamienialiście się w ducha, dzięki czemu mogliście skakać, tak jako duch. Wspinać się po górkach, być trochę niewidzialnym, no coś w tym stylu. Żeby zagrać nowymi perkami, to najpierw trzeba je oczywiście niestety odblokować, więc na odcinku ich pewnie no nie znajdziemy, ale brzmią one naprawdę, naprawdę spoko. Uwaga, obstawcie, co wypadnie z tego skarbu. Ja obstawiam, że tutaj będzie wolna fioletowa pompa i złoty red eye. Złoty red eye, zobaczmy, czy mam rację. trzy, dwa, jeden. Otwieramy skrzynię i czy miałem rację? Myślę, że tak. Ty, co jest? A, myślałem. Nie, totalnie nie trafiłem. Tactical i Scar. Nie trafiłem nawet tego, jaki to będzie przedmiot.
Chociaż trafiłem kolory, fioletowa pompa i złoty skar. Widzowie, jak na razie butelek z Dragon Balla nie widzę. Mam nadzieję, że zaraz je zobaczę. Halo, ja nawet ubrałem tutaj skina Goku, żeby mi leciało szybciej. Mi się należy, bo to jest moja moc. To była moc Goku, więc Goku powinien ją podnieść. Z tego co pamiętam, te moce leciały co strefę, czyli musimy odczekać dwie minuty dwadzieścia sekund i powinny kol- polecieć kolejne butle, więc bardzo dobrze, wychillujmy i czekajmy na kolejne butelki. Znaczy, nie wiem, czy to są butelki, napiszcie w komentarzu, jak to się nazywa, ale wygląda to jak butelka. To coś, co leci z nieba, ten meteoryt. Ej, to jest automat, ale czy to jest automat Dragon Ball? Czekajcie, widzowie, albo mi się wydaje, albo właśnie znalazłem automat z Dragon Balla. Stary, jak to jest automat z Dragon Balla, to ja nie mam pytań, nie będę musiał szukać butli. Ej, bez kitu. Czekaj, to jest kamehameha? Nie, to nie jest kamehameha chyba. Czekajcie, widzowie, co to jest? A nie, dobra, to jest, dobra, mamy, mamy, mamy kamehameha i chmurę. Bo tutaj była pokazana jakaś smocza kula. Ja totalnie nie wiedziałem, czy to jest coś nowego, ale wygląda na to, że mamy koziołkujący obłok Kinto, elegancko. Do tego, jasny gwint, dwa razy chmurę kupiłem, no nieźle. Do tego odbieramy kamehameha. No powiem wam, bardzo mi się podobają te nowe itemki w grze. Zabieramy sobie jeszcze siorba, no i idziemy testować, idziemy testować. Ej, powiem wam naprawdę szczerze, że takiego czegoś jak chmura totalnie w grze mi brakowało. Chmura to jest jeden z najlepszych przedmiotów do przechodzenia, rotowania, wiecie, nie trzeba biec, wtedy jest nuda, wolno. Jak macie taką chmurę, to po prostu wjeżdżacie sobie. Jak to ja ostatnio zrobiłem, wjeżdżacie i rozjeżdżacie. Kto wie, o co chodzi, ten wie. Dajcie znaka w komentarzu. Z tego co słyszałem, są tutaj goście i pokażę wam teraz, jak najlepiej używać kamehameha. Ten gościu uciekł chmurą, więc po prostu nie chciał ze mną walczyć. Ja oczywiście chciałem go dojechać. Z tego co widzę, leci kolejna butla gdzieś przy cytadeli, ale no nie wiem, czy dam radę ją zgarnąć, bo jestem trochę daleko. Widzowie, idziemy po butlę, damy radę. Zjadamy malinkę, używamy chmury i ciśniemy, ciśniemy po butelkę. Chociaż jej nie potrzebuję, ale fajnie byłoby zobaczyć, jak się ją otwierało. Ej, patrzcie na to, ta butla leci bardzo blisko mnie. To jak meteoryt wygląda. Jednym słowem, wygląda to naprawdę kozacko. Za chwilę odpalamy chmurę i przypomnijmy sobie, jak działało otwieranie tej butli. Znaczy, zapewne nie było w tym nic specjalnego, po prostu ją otwieraliśmy, ale myślę, że na takim odcinku musimy ją otworzyć. Nie, nie mógłbym jej nie otworzyć, więc zobaczmy, jak to było. Przy okazji napiszcie w komentarzu, który mityczny przedmiot wolicie. Czy wolicie kamehameha, czy wolicie chmurę. I uwaga, otwieramy butlę, proszę bardzo. No i po prostu z butli wypadały nam mityczne przedmioty. Dobre pytanie brzmi, czy można było mieć więcej tych itemów? Można było, co? Nie gadaj, że można mieć dwa kamehameha, stary. Nie, dwóch kamehameha nie można. Ale z tego co widzę, to ta chmura, ona, ona nie działa jako dwa itemy. Tak, bez kitu. Chmura się resetuje na obu, więc totalnie nie opłaca się mieć chmurki na dwóch slotach, bo i tak dwie naraz się zresetują. Właśnie, widzowie, jeżeli chcielibyście, żebym zrobił Skybase'a z mitycznymi mocami kamehameha i chmurą, dwa tysiące łapek i robimy taki Skybase. Oj, to może być bardzo dobry plan. Tak trzeba zrobić. Synoptyk, wreszcie, ej, lotnik wrócił! Perk lotnika wrócił. Słuchajcie, oglądajcie odcinek do końca, bo ja mówię tutaj cały czas jakieś nowości. Obczajamy, jak działa nowy perk synoptyka. Z tego co wiem, pokaże nam tylko trzy kolejne strefy. Nie będzie pokazywał, jakby wiecie, do samego końca, do dziewiątej, dziesiątej strefy. Więc klikamy I zobaczmy, powinien pokazać mi trzy strefy. Mamy jedną, okej, Cytadela i potem powinienem dostać jeszcze dwie i w kolejnym etapie meczu powinien mi się już wyłączyć. Tak teraz działa. Jedna z ciekawostek co do chmurki jest taka, że oczywiście z chmury nie dostajecie fall damage'u, pewnie wiecie o tym, ale może ktoś nie wiedział i teraz postaram się wam pokazać, jak to działa, że z chmury nie dostajecie fall damage'u. Jest sobie taki ziutek, ty albo kamehameha na niego używam, patrz to! Widzowie, oby dostał, dostanie czy nie? Jasny gwint, prawie dostał, lecimy mu na głowę. Ty, dobra, chłop ucieka. Ziomek chyba w szoku, tak mi się wydaje, bombę mu daję, ej, on jest dobry, wysadzam baniaki, leci bomba z baniaka, sześćdziesiąt, białą ma, totalnie na hita. Kolego mój drogi, chodź tu. Chodź tu, byczku, podmieniam mu ścianę, nawalam do niego, mam cię, elo byku. To był ten, to był skin z Dragon Balla, jak się nie mylę, to był ym, Bóg Wojny, Dragon Ball, jakoś tak, z tego co pamiętam. Kolejną rzeczą, którą możemy sobie przetestować, to jest to, czy chmura rozwala struktury. Mam na myśli to, czy jak siedzicie w boksie, to możecie sobie z niego wylecieć. Zobaczmy, czy to tak działa. Działa, więc można nią uciekać z boksa. O, i można też spaść na drzewo i wywalić się z niego. jedenaście osób do końca meczu, a ja znalazłem lamę. Witamy panią lamę. Widzowie, kiedy ja ostatni raz miałem lamę w meczu? Serio nie pamiętam. I synoptyk pokazał nam kolejną strefę na Cytadele, więc jest to strefa numer dwa. Powinien pokazać mi jeszcze tylko jedną i zniknąć. Smutna sprawa jest taka, że ja bym bardzo chętnie zabrał widzowie bandażownicę, tylko nie mam za co. Znaczy mogę niby wywalić to wszystko i zostawić sobie tylko pompę, ale czy to jest dobry plan? No, no myślę, że nie do końca. Zobaczcie, jak wygląda mój ekwipunek. Totalnie mityczny. Dobra, widzowie, trzeba przelecieć do strefy, żeby ten meczyk tutaj jednak, wiecie, spróbować wygrać. Mam nadzieję, że nie będzie top dwa jak na każdym odcinku. Ja, ja prawie zawsze mam top dwa. Ty, tu jest chłop! Tu jest chłop! Bombę mu daję! Ole mu sprzedałem! Co jest? Ty, to był Polak! Jakiś majster! Po pozdrawiam majstra, sorry byczku. Ale co weszło, widzowie? Jaki one pump w ogóle, no masakra. To było całkiem mocne. To było całkiem mocne. Bez kitu synoptyk tak działa. Zobaczcie, miałem synoptyka, pokazało mi dokładnie trzy strefy, tak jak mówiłem, ale kolejnej mi już nie pokazało, więc synoptyk został trochę znerfiony. Dajcie znaka, co myślicie o tym w komentarzu, a ja tutaj się pocę, żeby wygrać. Trzy osoby zostały. Na ostatniego gościa wylatuje chmurą w powietrze i nawalam go z kamehameha. Myślę, że ziomek może trochę się wtedy zdziwić. E, panowie, wy tam coś robicie? Wy się tam będziecie bili, bo ja chcę na trzeciego wjechać, ale jak na razie to chyba średnio mogę. Widzowie, a co gdyby tak po prostu zająć High Granda? Ej, ta chmura miała rozwalać te rzeczy, a nie rozwaliła, co jest? Chmura, ty trollu, ja nie wiem. Dobra, widzowie, używamy kamehameha w ziomeczka, zobaczymy, co się stanie. Siemano, gościu, leci w niego kamehame. Co, on nie dostał? Jakim cudem on tego uniknął? Ostatni strzał zostawmy na ostatniego zioma. Nie wiem, co on zrobił. Próbuję zająć H G. Dobra, jednak odpuszczam, jednak odpuszczam, podziękuję. Nara. Na spokojnie, a do celu. Nie trzeba tutaj się spinać, żeby dojeżdżać, prawda? Prawda. Widzowie, wylatujemy chmurą, lecę mu prosto. On nie wie, stary, na głowę! Pyk, ale dostał z chmury pięknie. Dobra, chmura jest mistrzowskim itemem, leży. To była mega mocna akcja. Co to było? Kolejny gościu, osiemdziesiąt sześć, dostał bombę. Dobra, lecimy z kamehameha w niego. Widzowie, robimy to. Robimy to, stary.
No co jest? Nie wierzę, ja nie umiem tym celować. Chciałem wygrać przy pomocy kamehameha, ale wygrywam przy pomocy, uwaga, shotguna! Leży! Ocencie nowe przedmioty z Dragon Balla w komentarzu. Zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał. Dziękuję też bardzo wszystkim, którzy mają wpisany kod ZAKRZAK i ty do sklepu.